Projekt Double Exposure jest pomysłem Rafała Augustyna jako spotkania kompozytorów, wykonawców jednocześnie z różnymi muzykami, jakby z różnych obszarów muzycznych.
Bowiem jest coś serdecznego, tęsknego, zarazem wdzięcznego w tej melodii. Zaiste to muzyka, na której budowane są nadzieje.
Pierwszy projekt, który kilka lat temu się odbywał, to było spotkanie z muzykami jazzowymi. Mieliśmy wtedy wielu wspaniałych, często związanych z Wrocławiem właśnie muzyków jazzowych. Tak teraz przy tej edycji mamy jakieś takie spotkanie z instrumentami ludowymi.
Tam byli jazzmeni, a tutaj jest Maciej Kaziński, a więc człowiek od instrumentów dawnych, jest Karol Papała, perkusista klasyczny, no i jest trójka kompozytorów. Także nie ma tego elementu jazzowego, co nie znaczy, że nie ma improwizacji, nie ma nawet pewnych elementów, które łączą tę muzykę z muzyką jazzową czy z muzyką folkową.
Jest to pewne zderzenie i polega na wzajemnym inspirowaniu się kompozytorów, którzy zajmują się muzyką współczesną, awangardową, z światem brzmieniowym i sposobem myślenia muzyki dawnej czy muzyki tradycyjnej.
Jest to coś ciekawego, wykorzystanie właśnie tych, tych starych instrumentów w, w taki nowoczesny sposób, zagraniu w tych instrumentach, w których one nie były wykorzystywane w dawnych czasach. Gramy coś innego niż, niż, niż instrumenty perkusyjne są stworzone do tego.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ bardzo często instrumenty dawne albo instrumenty pochodzące z różnych tradycji są instrumentami idiomatycznymi, to znaczy narzucają niejako sposób grania na sobie. I właściwie były przeznaczone i są przeznaczone, jakby wykształcone przez, przez lata, przez pokolenie do tego, żeby akurat grać na nich w jeden sposób. No i osoba, paradoksalnie osoba, która jest tego świadoma, używa ich właśnie bardziej w taki sposób tradycyjny. Natomiast osoba nieuprzedzona, mam tu na myśli właśnie kompozytorów, Którzy się często pierwszy raz spotykają z takimi instrumentami, nie widzieli ich nigdy, dziwią ich kształty tych instrumentów, brzmienia tych instrumentów, sposób artykulacji, nie znają czasem ich nazw. Podchodzą do tego zupełnie tak jak, jak można powiedzieć, dziecko, ze świeżym spojrzeniem, otwartym umysłem i często wynajdują, odkrywają tam różne takie ciekawe możliwości w nich tkwiące, które by do głowy mi nie przyszły.
Idea jakby jest taka, że kompozytorzy są jednocześnie wykonawcami. Nie zawsze każdy z nas jest znawcą czy wirtuozem danego instrumentu, szczególnie kiedy mamy do czynienia z instrumentami takimi jakimiś dziwnymi właściwie dla wszystkich, nie tylko dla publiczności, ale także i dla nas, bo nie wszystkie te ludowe instrumenty czy dawne instrumenty są na tyle popularne, że ma się z nimi bieżący kontakt, więc wszystko to dla nas jest troszeczkę na zasadzie dobrej zabawy, ale też wspólnej improwizacji i jakiegoś takiego muzycznego spotkania.
Przy każdym takim spotkaniu tu, tutaj z kompozytorami właśnie wrocławskimi uczę się czegoś nowego. Nie jest to tylko odgrywanie pewnych schematów rytmicznych, tylko ono daje możliwość improwizacji, swobody. Oczywiście no jest to całkiem inna improwizacja niż w muzyce rozrywkowej.
Stare po nowemu, nowe po staremu, dziwny świat brzmień nieoczywistych, a jednocześnie odwołujący się do tradycji.